Zdecydowanie zmieniająca się rzeczywistość geopolityczna, często w sposób bardzo mocno nieoczywisty. Czy staje się zagrożeniem dla nas, dla naszych sąsiadów, w jaki sposób musimy przeciwdziałać? Czy tak naprawdę liczby, o których słyszymy, jeśli chodzi o naszą armię, o nasze siły zbrojne, a przecież to nie te same dokładnie pojęcia, czy te liczby nie są w pewien sposób, tutaj oczywiście cudzysłów, polityczne? W jaki sposób firmy, zwłaszcza sektora małych i średnich przedsiębiorstw, ale także i te większe i korporacje powinny znaleźć się w obecnej sytuacji, odnaleźć się, w jaki sposób odpowiadać na zapotrzebowania państwa. W jaki sposób państwo również powinno to wszystko kontrolować, nadzorować, mieć w pewien sposób nad tym wszystkim pełną kontrolę z zabezpieczeniem antykorupcyjnym, antywywiadowczym, antysabotażowym, antydywersyjnym, a ostatecznie jak to wszystko sfinansować.